Ta inwestycja jest ważna nie tylko dla okolicznych mieszkańców, dla mieszkańców Wrocławia, ale w ogóle dla Dolnego Śląska. Rozpoczynamy budowę nowego odcinka 2,5 kilometrowego za kwotę 31 milionów złotych od ronda w Żernikach do ulicy Grota Roweckiego, z częścią do Buforowej, do granic Wrocławia. Niezwykle oczekiwana nie tylko przez mieszkańców, ale i przez Dolnoślązaków inwestycja. Czekaliśmy na nią kilka lat. Sam ZRID, wydanie zezwolenia na realizację inwestycji drogowych to jest ponad 10 miesięcy, a więc te problemy proceduralne spowodowały to, że dopiero dzisiaj możemy rozpoczynać tą inwestycję. Czas inwestycji 14 miesięcy, więc początek 2023 lub koniec 2022 to będzie czas, kiedy będziemy odbierać tą inwestycję.
Mam nadzieję, że dzisiaj wbicie łopaty rozpoczęło najlepszy okres, czyli szybkie wybudowanie. Mam nadzieję również, że za 14 miesięcy, tak jak wykonawca to potwierdził, zostanie ona oddana kierowcom do użytku. 2,5 km, 31 milionów złotych, połączy między Grota Roweckiego a Buforową. Kolejny odcinek Wschodniej Obwodnicy Wrocławia. Z tego, co się orientuję, w tej kadencji chyba najwięcej kilometrów tej drogi powstanie, gdyż mamy w trakcie realizacji Łany Długołęka, która będzie w przyszłym roku skończona. Również na koniec przyszłego roku zostanie skończony ten odcinek, więc można powiedzieć, że prawie, prawie, prawie zostanie zakończona, czy te kilkanaście lat marzeń i dyskusji będzie zrealizowane.
Będzie to połączenie od ronda w Żernikach razem z elementem buforowej. Tam 200 metrów buforowej jest do przebudowy, bo to jest na terenie nie miasta, a już powiatu i gminy. I do Grota Roweckiego od Żernik, czyli od ronda Żernickiego, będzie wybudowana nowa jezdnia z rezerwą pod kolejny pas tej jezdni. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości uda nam się dokończyć to zadanie aż do węzła Auchan i wtedy pewnie będziemy myśleli o dobudowie na newralgicznych odcinkach tej drugiej jezdni, bo całość tych odcinków, które realizujemy, czyli cała obwodnica, będzie miała rezerwę pod drugi pas.
Ja jestem sołtysem Bieszczykowej Radomierzyc i tutaj mieszkańcy zarówno jednej, jak i drugiej wsi upominali się o to, ale faktycznie chyba bardziej dla Radomierzyc z tego względu, że ta inwestycja oczekiwała, to znaczy zatrzymywała inwestycje dróg powiatowych, bo tutaj, żeby powiatowa droga ruszyła, to potrzebne było wykonanie najpierw tej, że bardzo się cieszymy, bo w końcu się tutaj nasz rejon ruszył.
Jak długo mieszkańcy czekali na tą drogę?
Powiem panu, ja jestem sołtyską od 2012 roku i na każdym zebraniu z mieszkańcami, tak zwanym wiejskim zebraniu mieszkańców, pierwszy prawie mój punkt to wschodnia obwodnica Wrocławia. No i niestety ciągle miałam niewiele do powiedzenia w tej sprawie, ale na ostatnim zebraniu, teraz wrześniowym, już była pozytywna informacja. Mówiłam, że już tylko czekamy kilka dni na ZRID. I faktycznie tak się stało. Pozwolenie na budowę jest, no a dzisiaj pierwsza łopata. Że szczęśliwi jesteśmy.